Siemanko, tu Artur z fox sklep kropka p l. Pewnie z niektórymi z Was zobaczę się na nadchodzącym Pucharze Polski i Mistrzostwach Strefy Polski Zachodniej we Wschowie na torze Kacze Doły. Więc dla Was jest przejazd z GoPro, żebyście mogli sobie oglądać tą nitkę. I pamiętajcie, że jeżeli czegoś brakuje Wam, jeżeli chodzi o Wasze wyposażenie przed zawodami, to my na fox sklep kropka p l oraz enduro sklep kropka p l jesteśmy dla Was i dla strefowiczów i zawodników. Mamy super promocje, super rabaty, super ofertę. Wystarczy po prostu się do nas odezwać. A teraz zapraszamy na Zapraszamy na kółeczko po torze Kacze Doły we Wschowie. Ze mną będzie jechał S M Stickers, Michał Sobczyk, jedna z najbardziej znanych postaci w polskim motocrossie. Więc znacie go pewnie z polepów i oklein swoich motocykli. Nikt nie robi tego lepiej, dlatego trzeba zawsze trochę poczekać. No dobra, jedziemy. Więc zaczyna się wszystko od prostej, prostej startowej, później mamy zakręt w prawo, prostą, dosyć szeroką, zakręt lewy, trochę rozjechany górą, ale górą jest najszybsza linia, skok do zakrętu prawego, tutaj na zawodach często są dwie linie, górna trochę rozjechana, więc jedziemy po krótkim, tu dwie linie w lewo, linia po szerokim, linia po krótkim, krótka jest szybsza. Następnie prawy zakręt, skok przez tunel, no i tutaj mamy takiego ząbka, na którego ciężko przełamać się, żeby pójść pełnym ogniem. Prosty skok, bardzo trudne dohamowanie, zakręt jest na delikatnym odstoku, bardzo śliski, więc trzeba łapać trakcję i jechać po czesku. Skok w płaskie, niektórzy skaczą w tą drugą dziurę, ale to są zajoby. Zakręt prawy, dość wysoki skok, tutaj z małym ząbkiem, więc leci się długo. Tutaj można urwać kilka sekund, jak ktoś umie skakać. Lewy zakręt, kałuża pokrzyżowała nam plany prawidłowego przejazdu. Prawy zakręt rozbity, na zawodach też są minimum dwie linie. Długa prosta z dziurami, długi, szybki skok, no i tutaj zaczyna się zabawa. Ta pustynia w lewo daje przynajmniej trzy cztery ślady, natomiast nigdy nie wiadomo, który jest najszybszy. Zależy, kto jak się czuje na piasku. Twardy zakręt w prawo, skok, który przeważnie jest rozbity i wybijamy się z połowy. Następnie mocno piaskowy zakręt w prawo, około stu metrów prostej z dziurami, trochę rozbite dohamowanie, zakręt lewy. No i tutaj mamy totalny rozpierdziel, czyli mega dziury na prostej z trzema ząbkami, które no nie są fajne, ale trzeba po prostu tutaj zagryźć zęby i trzymać gaz. Zakręt lewy na ząbek na metę.
Ząbek trochę kopie, więc trzeba uważać e, i trzymać po prostu gaz po lądowaniu. Tak wygląda kółko. Enjoy!
Dla wytrwałych, e, tych, którzy obejrzeli te kilka okrążeń z nami, e, na koniec taka niespodzianka, czyli piętnaście procent, e, kod rabatowy na fox sklep kropka p l, więc jeżeli wpiszecie wschowa, to macie piętnaście procent. Yo!